Nazywam się Adam Góral i, i y, moja kariera obecna jest mocno związana z tym, co kiedyś robiłem na uczelni. Uczelni y, wtedy Akademii Ekonomicznej, dzisiaj Uniwersytetowi. Pośrednio bardzo wiele zawdzięczam. I te lata, które tam spędziłem, to są przepiękne wspomnienia. Ale y, muszę powiedzieć, że Akademia Ekonomiczna nie była moim pierwszym wyborem, bo poszedłem na Uniwersytet Jagielloński studiować matematykę teoretyczną. Po trzech miesiącach z moim przyjacielem zrozumiałem, że to nie jest najlepszy wybór i wtedy przenieśliśmy się na Akademię Ekonomiczną. I tej decyzji zawdzięczam w życiu dużo więcej niż myślałem. Dlatego, że studia, które wtedy podjęliśmy, czyli cybernetyka ekonomiczna i informatyka, wyprzedzały na tamtą czas epokę. I dzisiaj jak patrzę na tę swoją karierę przedsiębiorcy, menedżera, to te studia mi ogromnie pomogły. I nawet przedmioty, które wtedy, których się uczyłem, które mnie czasem denerwowały i nudziły, później okazywało się, że w życiu mi bardzo pomagały. Oczywiście niestety w tamtych czasach musieliśmy się uczyć ekonomii, ekonomii socjalizmu i nikt z nas tego przedmiotu nie rozumiał, po co on jest i cierpieliśmy. I to chyba była jedyna dziedzina, o której mogę powiedzieć, że w życiu ta wiedza mi się w ogóle nie przydawała. Natomiast pozostałe przedmioty, tak jak mówiłem na początku, nie miałem świadomości, że mi się przydadzą, a później w tej karierze mi się mocno yy, przydawały. Yy, uczelnia to dla mnie też piękne wspomnienia, czyli studia w latach siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt dziewięć, później w osiemdziesiątym czwartym roku doktorat. Uczelnia to wspaniali profesorowie. Miałem w ogóle do nauczycieli miałem w życiu szczęście, to dotyczy szkoły podstawowej, szkoły średniej, ale profesor Zając, który wtedy był dziekanem i tych dwóch studentów z Uniwersytetu Jagiellońskiego, pamiętam jak przyjmował w swoim pokoju, od razu sprawił, jakoś mu się podobaliśmy, bo on lubił tych ludzi, którzy są dobrzy z matematyki i od razu nas zabrał, bez problemów zmieniliśmy tę uczelnię, to był doskonały wybór. Profesor prowadził później moją pracę doktorską, był fenomenalnym opiekunem.
Wspominam profesora Zeliasia, który był też wspaniałym nauczycielem akademickim specjalizującym się w statystyce i ekonometrii, profesora Grabińskiego, profesora Wydymusa. Z profesorem Wydymusem już niestety świętej pamięci zakładaliśmy Wyższą Szkołę Zarządzania w Rzeszowie. Także mój kontakt z uczelnią, taki pośredni, pomimo tej kariery biznesowej, trwał całe lata. Oczywiście po tym kontakcie zostało też wiele, wiele przyjaźni. Także to jedne z piękniejszych lat, no ale to tutaj wszyscy, większość z nas studiowało i, i większość z nas te lata wspomina wspaniale. Także to, co mówię, jest dosyć normalne. To był piękny czas, dla obecnego pokolenia niezrozumiały. Ja pochodziłem z Rzeszowa, więc dla ludzi z tych mniejszych miejscowości Kraków był czymś wyjątkowym. Więc początek, pamiętam, to była taka tęsknota za domem i musiałem sobie codziennie zadzwonić, a sobie nie wyobrażacie, że wtedy, żeby zadzwonić do domu, to się czekało na poczcie trzy godziny. Brałem książkę, szedłem na tę pocztę i dzwoniłem. Ale to były tylko te pierwsze trzy miesiące, sześć miesięcy. Później już tyle przyjaźni w Krakowie zaczynałem mieć, że troszkę zapominałem, to znaczy z przyjemnością wracałem do mojego Rzeszowa, jak były ferie, ale w czasie studiów zapominałem już o tym. To był piękny czas, pomimo że czasy tak naprawdę były smutne, bo, bo całe szczęście myśmy sobie do końca nie zdawali sprawy z tego jako młodzi ludzie, że żyjemy w kraju zagubionym, żyjemy w kraju, który całkowicie zabijał przedsiębiorczość człowieka. I jakoś żyliśmy, czyli też się śmialiśmy, też się bawiliśmy, wchodziliśmy na wino grzane, wyobrażam sobie, jakiej klasy to wino było wtedy, ale wychodziliśmy zadowoleni z tego. Cieszyliśmy się, że nas do restauracji wpuścili i dali nam coś zjeść. Także żyliśmy, można powiedzieć, normalnie. Denerwowaliśmy się, no często też się zachowywaliśmy pewnie tak, jak nasza młodzież dzisiaj się zachowuje, czyli uczyliśmy się w końcówce, yy, czyli na trzy tygodnie przed egzaminem, cztery tygodnie przyciskaliśmy, a początki to było dużo grania w brydża, i mieliśmy dużo luzu. Nie pamiętam już tak szczegółów, ale podejrzewam, że żyliśmy tak jak dzisiaj nasi studenci żyją, bo też do końca nie wiedzieliśmy, dopiero na tym piątym roku zaczynaliśmy się uświadamiać sobie sprawę z tego, że ten czas się kończy i musimy podjąć decyzję, musimy iść do pracy. Dla mnie decyzja była łatwa, bo tak kochałem się uczyć, że moją pasją była praca na uczelni i przez kilka lat miałem tę fajną karierę nauczyciela akademickiego. Uczy, uczyłem w Rzeszowie, w filii Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej, doktorat w Krakowie, więc to też było kapitalne, bo dalej musiałem jeździć do Krakowa, gdzie była, był dostęp do jednej z nielicznych w Polsce, jednego z nielicznych poważnych komputerów, który nazywał się Cyber i, i te obliczenia, ta praca, jeżeli chodzi o pracę doktorską, później miałem marzenia pracy habilitacyjnej, ale gdy realizowałem te marzenia po doktoracie pracy habilitacyjnej, to pojawiła się nowa sytuacja, mianowicie nasza wolność. No i wtedy muszę uczciwie powiedzieć, że zadałem sobie pytanie, czy chcesz być, przepraszam, że tak mówię, biednym profesorem, czy chcesz się wyzwolić, nie chcesz być biedny. I wybrałem tę drogę, drogę ryzykowną. Zrezygnowałem z pracy na uczelni i poszedłem robić biznes. I w roku dziewięćdziesiątym pierwszym trzy osoby dały początek czemuś, co dzisiaj się nazywa Asseco. I tak jak mówię, wielkie szczęście do ludzi, bo jestem od lat otoczony wspaniałym zespołem ludzi, sprawiły, że dokonaliśmy czegoś niemożliwego, bo gdyby w latach dziewięćdziesiątych ktoś mi powiedział, że Polacy, że ludzie z Rzeszowa jako jedni z liderów potrafią zbudować czołową europejską firmę specjalizującą się w produkcji, produkcji oprogramowania, to bym powiedział, że to jest niemożliwe, bo wtedy brandy, z którymi dzisiaj konkurujemy, były dla nas praktycznie niedostępne. I to się udało. Tak jak powiedziałem, wiedza, która bywała, czy, czy uczenie się niektórych przedmiotów bywało w tamtym czasie dla mnie jakieś nudne, to później okazywało się, że fajnie, że przeczytałeś tę książkę, bo to zarządzanie jest dzisiaj tak wielowymiarową dziedziną. I jak spojrzę na wtedy ten kierunek, ja nie śledzę dzisiaj, w jakim kierunku poszliśmy, jeżeli chodzi o cybernetykę ekonomiczną, informatykę, bo tak się to wtedy nazywało, to ten kierunek dał mi dostęp do wiedzy, dotyczącej wszystkich dziedzin, które sprawiają się na sprawne zarządzanie. I on mnie przygotował do roli, ale tak jak mówiłem, dokonywałem wyborów, które były wyborami nieświadomymi i dopiero później życie sprawiało, że człowiek zaczynał rozumieć, że warto się uczyć. Od czasu do czasu mam wykład na Uniwersytecie Warszawskim dla najzdolniejszych polskich informatyków. I robię to z przyjemnością od lat. Natomiast najbardziej mnie interesują te rozmowy po tym moim spotkaniu już zakulisowe. I pytanie mam takie, czy jest sens się uczyć? No bo mamy piękne kariery Jobsa, chyba Ellisona i wiele, wiele karier wybitnych przedsiębiorców, którzy nie, nie skończyli studiów. Moja odpowiedź zawsze jest jednoznaczna. Do młodzieży teraz przekazuję. Uwierzcie mi, niesamowicie warto się uczyć. I często wróci do was za pięć lat, za dziesięć lat, że to, co było nieciekawe, przyda wam się w życiu. I ta świadomość, te, te, te przedmioty nudne czasami są nam potrzebne, wracają, bo w tym życiu bywają, nam się wydaje, że na wszystko mamy wpływ. Tymczasem, tak jak powiedziałem wcześniej, nasze wybory kierunku studiów, jak mamy osiemnaście lat, to są wybory przypadkowe w rzeczywistości. Stąd zachęcam wszystkich, uczcie się i oczywiście życzmy tym, którzy są innego zdania, którzy mówią, że a, ta nauka jest nudna, jest wiele czasu tracimy, życzmy im sukcesów. Ale uwierzcie mi, że tym, którzy się dobrze uczyli, którzy na, tam, na ten moment właśnie tej nauki, kiedy jest dla nich czas, wypełniają te swoje obowiązki bardzo dobrze, tym ludziom jest łatwiej realizować piękne cele, jest łatwiej robić karierę. I myślę, że ten mój przypadek tej firmy, tego naszego Asseco, to jest piękny dowód na to, że warto się uczyć. No ja byłem ilościowcem, więc matematyka, ekonometria, statystyka, programowanie, to były dziedziny, które bardzo lubiłem, ale proszę zwrócić uwagę, dzisiaj od lat zarządzając firmą, prowadząc firmę, ja musiałem rozumieć i finanse, musiałem rozumieć marketing i sprzedaż i musiałem rozumieć wszystko, co jest związane z technologią. I te studia na tej uczelni, mam nadzieję, że w dalszym ciągu pięknie do tego przygotowują. W moim otoczeniu jest wiele osób, które skończyły studia ekonomiczne, osób, które osiągnęły bardzo duży sukces. Zawsze mówię, gdy ktoś pyta, dlaczego ci się udało, to miałem szczęście do moich nauczycieli od szkoły podstawowej po szkołę średnią, również nauczycieli akademickich. No i tutaj profesor Zając to dla mnie wyjątkowa osoba, osoba, która miała na mnie ogromny pozytywny wpływ w tamtych trudnych, komunistycznych czasach. Osoba, która na pewno była przeciwko tamtemu systemowi, ale była pogodna, była pozytywna. Profesor, który lubił młodych ludzi, który pięknie prowadził, ale, ale niezwykle sobie ceniłem profesora Zeriasia, niezwykle ceniłem profesora Grabińskiego, no i profesora Wydymusa, z którym przez pewien czas, później już w dorosłym życiu, kiedy prowadziłem firmę, też byłem związany, bo założyliśmy bardzo skuteczną Wyższą Szkołę Zarządzania w Rzeszowie. Ale nie mam takiego nauczyciela, którego bym źle wspominał. Już nie pamiętam, kto mnie uczył ekonomii politycznej socjalizmu, ale ktoś mnie uczył. Wiem, że ciężko mi się było tego uczyć, bo, bo tam, wiecie, my musieliśmy mówić o czymś, co było nieprawdą. I my, młodzi ludzie, wiedzieliśmy o tym, bo mieliśmy z jednej strony kraje zachodnie, gdzie przeciętna płaca była dla nas na niewyobrażalnym poziomie, bo trzeba pamiętać, że ja na przykład jako nauczyciel akademicki yy, zarabiałem dwadzieścia dolarów. Yy, więc proszę zwróćcie uwagę, tylko jeszcze raz podkreślam, myśmy się bawili, myśmy umieli się radować, byliśmy przez lata bezradni, bo musieliśmy żyć w jakimś systemie i, i to nie znaczy, że byliśmy ludźmi niepozytywnymi. No, wygrali gdzieś na końcu ci, którzy nie przespali tych czasów komunistycznych, bo jeżeli chodzi o naukę, to wtedy nie było tak źle. Ja pamiętam, że często moje koleżanki i koledzy narzekali, że nie ma dostępu do literatury zachodniej, a to była nieprawda. Uczelnia dawała ten dostęp, bo jak przychodziłem, to te czasopisma amerykańskie były zakurzone, tylko wtedy też łatwo było o ekskuzy, łatwo było mówić, ponieważ żyjemy w takich W strasznych czasach, w strasznym systemie, no to najlepiej nic nie robić. To nie było. I ci, myślę, że ci ludzie, którzy tamte czasy trochę przepracowali, weszli w tę naszą wolność dużo lepiej przygotowani i ci lepiej przygotowani dali radę, a tamci, którzy przespali tamten czas, być może się w nowych czasach też zagubili. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok, yy, ukończyłem studia i ja od początku w tych czasach komunistycznych wiedziałem, co chcę robić. Ta moja pasja do matematyki, do statystyki, ekonometrii sprawiała, że wiedziałem, że chcę kontynuować pracę na uczelni. Oczywiście takim moim miastem, to już na zawsze pozostanie, jest Rzeszów, więc postanowiłem wrócić do Rzeszowa i tam zacząłem pracować jako asystent filii U M C S-u, prowadząc zajęcia właśnie z tych przedmiotów. W osiemdziesiątym czwartym roku obroniłem doktorat. Ten doktorat broniłem w Krakowie u pana profesora Zająca. To wszystko się fajnie zakończyło, byłem przeszczęśliwy. No i wtedy też wydawało mi się, że wiem, co chcę robić, czyli chciałem kontynuować karierę naukową i przygotowywałem, miałem takie dwa, trzy tematy, które myślę, że godne byłyby w którymś momencie na habilitację. No ale przyszedł rok osiemdziesiąty dziewiąty i nasza wolność. Miałem takie pierwsze wyjazdy na zachód. Widziałem, jaka jest przepaść między Zachodem i nami, no bo już pewnie wspomniałem, że jako nauczyciel akademicki zarabiałem dwadzieścia dolarów miesięcznie i żeby zwiedzić Paryż, to takim zespołem wykształconych ludzi małymi Fiatami pojechaliśmy do Francji na winobranie. Już nie wiem, czy to był tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty, osiemdziesiąty siódmy. I to było fajne. Śmialiśmy się, bawiliśmy, bawiliśmy się, ale to było dziwne, że ludzie z tytułami doktora, wykształceni Polacy, no, żeby zwiedzić Paryż, najpierw muszą troszeczkę tych winogron pozbierać i później pojechać, żeby zwiedzać. I nad tym, co mówię, nie należy się litować, bo to nie był dla nas wcale smutny czas, ale wiecie, wtedy postanowiłem zrobić jedną rzecz. Albo nie wrócę na zachód, albo wrócę na zachód jako partner. No, żeby wrócić na zachód jako partner, no to muszę mieć pieniądze. No i zaczynałem dokonywać wyboru. Czy praca na uczelni, czy biznes.
Dokonałem do świetnego wyboru. Oczywiście uwielbiałem pracę na uczelni, uwielbiałem pracę z młodszymi ode mnie ludźmi. To była moja pasja i żal mi było, żal mi było tych tematów związanych z habilitacją, bo, bo lubiłem badania robić, lubiłem pisać tak samo. Ale to, że w którymś momencie się zdecydowałem, powiedziałem jednoznacznie, ryzykuję, idę robić biznes. No i ten biznes zaczęliśmy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Trzy osoby od budowy systemu oprogramowania dla najpierw małych banków. No i to się tak później pięknie potoczyło, że te trzy osoby dały początek dzisiaj firmie zatrudniającej trzydzieści kilka tysięcy osób w sześćdziesięciu krajach na świecie. I oczywiście, tak jak mówię zawsze, wydaje nam się, że mamy na wszystko wpływ. Natomiast zawsze będę podkreślał, że oczywiście byłem osobą ambitną, byłem osobą, która lubiła się uczyć i ceniła sobie tę naukę i to mi na pewno pomogło, ale miałem wielkie szczęście do ludzi, którzy stanęli na mojej drodze. Mam na myśli i nauczycieli, i mam na myśli dzisiaj otoczenie, bo jestem w tej grupie Asseco otoczony wspaniałymi osobami. Studia i to, czego się uczyłem, też miały duży wpływ na moje wybory biznesowe. Wiedziałem, że chcę być w informatyce. To były lata, w których już pod koniec lat osiemdziesiątych niektórzy moi koledzy bardzo zarabiali na sprzęcie, importowali sprzęt z Tajwanu, sprzedawali, no i się wzbogacali. Ja poszedłem nietypową drogą, bo zauważyłem, że mnóstwo firm nakupiło sporo sprzętu i dopiero wtedy zastanawiają się nad tym, jak to wykorzystać. No i poszliśmy drogą, która wtedy była lekceważona, że my Polacy będziemy produkowali oprogramowanie. I rzeczywiście dzisiaj, jak z perspektywy czasu patrzę, to ten pomysł na tamte czasy można było nazwać naiwnym, dlatego że firmy zachodnie, firmy amerykańskie działające na świecie miały ogromną przewagę. Czyli przebicie się z tym polskim oprogramowaniem graniczyło z cudem. Ale od tych trzech osób zaczęliśmy produkować system informatyczny dla banku, oprogramowanie dla banków. Krok po kroku doszliśmy do wiedzy, która była w bankach zachodnich, bo mieliśmy szczęście, że to wygrywaliśmy. Także ta produkcja oprogramowania sprawiła, że Asseco jest tak mocną firmą i ten, ten wybór, który wydawałby się wtedy naiwny, bo były łatwiejsze pieniądze do zarobienia, dlatego że oprogramowanie było czymś nie, nie takim namacalnym. W związku z tym klient do końca nie wiedział, za co płaci. Jak widział ten sprzęt, to wiedział, że to ma być drogie. A oprogramowanie było czymś, co jest niewidoczne, więc przebijanie się, budowanie tej świadomości w Polsce, że w rzeczywistości to ty masz korzyść dzięki oprogramowaniu. Oczywiście bez sprzętu tych korzyści też nie będziesz miał. No i ten wybór sprawił, że mamy dzisiaj Asseco. Jestem odpowiedzialny za wizję Asseco i o to bardzo dbam, ale nie uciekam również od odpowiedzialności za to nasze życie codzienne, więc cała organizacja mnie pasjonuje. Też pomagam koleżankom i kolegom rynkowo, tam gdzie nam jest ciężko i oni czasem przychodzą i mówią, słuchaj, bo byś się przydał do tego i tego. Także dzisiaj taka moja rola prezesa dużej na warunki polskie, czy można powiedzieć bardzo dużej organizacji, organizacji o zasięgu globalnym. No to zawodowe osiągnięcia. Jedno to to, co się działo w tej mojej karierze uczelnianej i, i te czasy były piękne i tam się realizowałem i na tamten smutny czas naszego kraju to był najlepszy wybór, bo przynajmniej skoncentrowany na tych naukach ilościowych nie musiałem myśleć bez przerwy o złym systemie, w którym nam Polakom przychodzi żyć. Czyli na tamte czasy to był kapitalny wybór. Natomiast jestem dumny z tego, co osiągnąłem jako polski przedsiębiorca, jako lider i łączę zawsze funkcję współwłaściciela i osoby zarządzającej. I to zarządzanie tymi wspaniałymi zespołami ludzi międzynarodowymi jest też moją wielką pasją.
O właśnie, to jest świetne pytanie, bo niekiedy właśnie na spotkaniu ze studentami Uniwersytetu Warszawskiego dostaję takie pytanie, co by pan zrobił na moim miejscu? I niestety, kochani, muszę wam powiedzieć, że nie wiem. Każdy z was jest inny. Można być szczęśliwym przedsiębiorcą i nieszczęśliwym przedsiębiorcą. Można pracować w korporacji, być szczęśliwą osobą i nieszczęśliwą. I sztuka życia to jest dokonywanie tych wyborów. Każdy nasz wybór to jest ryzyko. Żyjemy w świecie dużej konkurencji. Będę zawsze zachęcał do tego, żebyście sobie wymyślali temat, próbowali być przedsiębiorcami. Nawet jak spróbowaliście i coś nie wyszło, to mamy też piękne przykłady przedsiębiorców, którym nie wyszło, podnieśli się i za drugim razem wyszło. Więc bardzo marzę o tym, żeby były osoby, które te, te moje kiedyś głównie marzenia y, też będą w stanie rywalizowały, żebyśmy my Polacy światu pokazywali, że nawet w tych najbardziej konkurencyjnych dziedzinach my możemy walczyć o, o przywództwo, możemy być liderami. Do tego zachęcam. Ale wam młodym wszystkim życzę, znaczy zachęcam również do tego, żeby przepracować studia, trochę się bawiąc, żeby bardzo, bardzo y, fajnie y, pracować y, w czasie, kiedy studiujecie, bo uwierzcie mi, że to będzie kwestia czasu, kiedy powiecie, tak, warto to było robić. Do tego zawsze was będę zachęcał, a życzę wam wszystkim, żebyście byli szczęśliwi, bez względu na to, co wybiera, bo tak jak powiedziałem, bez względu na to, jakich dokonaliście wyborów, to można być na przykład bogatym i nieszczęśliwym, bo pieniądze, one dają wolność, one dają możliwości wyboru, a jak wiecie, one szczęścia nie gwarantują. A wam życzę tego szczęścia. Życzę studentom Uniwersytetu Ekonomicznego, żebyście mieli takie szczęście do swoich profesorów, jak ja miałem, żebyście byli otoczeni wspaniałymi ludźmi, ludźmi, którzy też umieją słuchać, ludźmi, którzy, mówię teraz o nauczycielach akademickich, którzy żadnego waszego pytania nie lekceważą, którzy potrafią się przyznać również do tego, że dzisiaj czegoś nie wiedzą. Jeżeli będziecie otoczeni takimi ludźmi, sami też nie będziecie się bali pytać, będziecie odważni w życiu i będziemy my, Polacy, konkurencyjni w relacji z tymi nacjami, które mają najlepsze uczelnie na świecie, bo ja uważam, że w dalszym ciągu przewaga tych najlepszych na świecie nie tyle jest w sferze programowej, co w sferze psychologicznej. I my, Polacy, nie możemy się bać, musimy być dumni z tego, co dokonaliśmy, z całą świadomością pewnych słabości. Mówię, bądźcie krytyczni, ale głównie wtedy, kiedy macie lepszy pomysł. Bądźcie pozytywni i w sytuacji, gdy na przykład jest nowy pomysł, to długo myślcie, co zrobić, żeby się dało, a nie co zrobić, czy wytłumaczyć, dlaczego się nie da. Nie bójcie się też błędu, ale unikajcie kłamstwa. Jak popełniłaś, popełniłeś błąd, przyjdź, powiedz, pomyliłam się, pomyliłem się, yy, wiem, co robić, żeby to naprawić, bo trwanie w kłamstwie powoduje, że będziesz przegrany, czy będziesz przegraną. Dwa słowa. Piękny czas, który umożliwił mi żyć tak, jak żyję.